Witamy na kanale Grat Plus.
Siemanko.
Dzisiaj poszukiwania wykrywaczem metali. Jesteśmy na starych ruinach obrośniętych już lasem.
Tak, dokładnie. Poszukamy sobie akurat cztery wykrywacze, cztery garety. No i zobaczymy, co tam dzisiaj powypada, także lecimy.
Zapraszamy wszystkich na odcinek. Piękne drzewo na pozostałościach po starych budynkach. Pogoda też sprzyja. A my lecimy dalej z wykopkami dzisiaj.
U mnie pierwszy sygnał, kulka.
Zaraz obok drzewa dwa takie sygnały były mocne. Biło mocno, ale tylko to. Tutaj nie wiem, jakiś odłamek jest. A tutaj mamy oczywiście jakąś pokrywkę. Coś takiego było.
No, coś takiego wypadło teraz, nie wiem, jakieś łączenie. No, druga już taka sama rzecz obok. I chyba będzie jeszcze trzecia. Nie wiem, od czego to może być. Właśnie wypadła trzecia rzecz, taka sama, z jednego dołka. Hmm, od czego to może być?
Bardzo mocny sygnał, zakres powyżej dziewięćdziesięciu. Taka rzecz tym razem.
Kolejny sygnał, zbita łuska.
Jedyneczka tym razem. Pierwsza moneta moja dzisiaj. tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. Mam nadzieję, że widać. Ciężko tutaj o ostrość dobrą, ale tutaj ładnie widać.
Następny sygnał i jest już lepszy fancik. Fajny guzik wypadł z koroną. Pruski, bardzo dobry stan. Jest uszko. Koronę fajnie widać, nie jest starta. Na podsumowaniu jeszcze pokażemy.
Jakbyśmy przetłumaczyli.
Pokaż, Rafał, co ty tu żeś wykopał? To tak się na to trzeba chyba patrzeć. Titania jest, a tutaj Queen of
Co jakbyśmy weszli na tłumacza?
Queen of Separators. Tutaj właśnie jest Queen of Separators. Coś tam jeszcze dalej było napisane, ale to może był taki emblemat na ścianę, nie? Ja na początku z, z pierwszego rzutu oka stwierdziłem, że to popielniczka może być, ale to nie, nie jest popielniczka. Aluminium.
Aluminium.
Mhm.
Mówisz?
No i tym razem taka stara haczka wypadła.
O, cztery monetki, a to by w jednym dołku, czy nie?
Obok siebie niedaleko.
A obok siebie. To te, Adolfowe, nie?
czterdziesty, czterdziesty drugi, czterdziesty pierwszy.
Mhm. No i fajnie, komu się posypało z kieszeni. <laughs>
A tu jeszcze sygnały są, to podejrzewam, że kilka wejdzie.
Trzeba kopać.
Trzeba
Spójrzcie na ten lemierz. O! Tak w ziemi się zachował.
Kolejna łuska. Tym razem taki typ. No i tu Kamil właśnie wykopał takie łóżko od czegoś, nie wiem, porcelanowe.
Porcelanka.
Mhm.
I tu jeszcze...
Widzę, że dużo takich części właśnie leży. Tutaj o kawałek.
A to na przykład jest dziwne. To też jest porcelanowe i trochę się kruszy, nie? Jak się mocniej walnie.
Mhm. Coś tu było zakopane, jakiś garnek.
No chyba od garnka masz nawet, czy nie?
No. A tutaj, no uchwyt.
A, o jest. Pokaż.
Chyba tak wygląda, nie wiem.
Może i nie od... A może w sumie?
Ciekawe.
Pewnie, że tak.
No.
Od góry.
Do łapania.
Od, od dekla.
<laughs>
Udało się znaleźć czaszkę. Spójrzcie. Fajna. Zostawiamy. W tej samej pozycji nawet. Hm.
Co tu wypadło? Jest guzik. Kolejny. Dzisiaj mi dwa guziki wypadły, ale coś tu na nim jest. Hmm. O, proszę, jakiś orzeł? Hmm. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na kamerze. Tu są skrzydła. Tak, dwugłowy orzeł. Na podsumowaniu jeszcze pokażemy z bliska. Ale taki o, guziczek, jest łóżko. No i fajnie, elegancko.
No i co, no to znaleźliśmy depozyt właśnie.
I co?
Zaraz będziemy otwierać, zobaczymy, co w nim jest w nim w środku. Mamy tutaj wieko. Dosyć spore. Proszę, co tu będziemy mieli? Pierwszy fancik.
Powoli.
Młynek do mielenia mięsa. Mamy garnek gliniany jakiś. Co tu dalej jest? Tu coś jakieś było. Chyba jakaś pulka. O, wełna. Wełna. To jest dużo tego.
Tylko ostrożnie.
Cała, cały zwój tego. Mamy. Co tu dalej mamy? Mamy takie coś. Nie wiem, co to było. Jakaś szufladka do pieczenia może, albo coś takiego. Co tu dalej jest? To jest dosyć chyba głębokie. A może już więcej nic nie ma. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Coś jeszcze jest pod spodem. Znowu glin ten, wełna.
Może coś tam zawinięte w to jest.
Tutaj jakieś już odpadki, resztki. Może coś będzie pod spodem ciekawszego.
Rękawiczki chociaż załóż.
Nie mam.
<laughs>
Ale tu coś jeszcze jest, wiesz? Będziemy musieli wszystko wykopać. Znowu wełna.
To coś pozawijane w to jest. Na bank.
Zaraz zobaczymy. Tu jest ucho od tego garka. Nie wiem, czy to nie jest... Najlepiej to byśmy to wykopali całe, wiesz? To jest kurwa garnek jakiś duży.
No to obkopać.
Co, obkopa, obkopiemy to dookoła.
Tylko easy.
Czekaj.
A wiesz, że ja tu przychodziłem i taki sygnał mieszany <laughs> miałem i żem to olał?
Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze będzie.
Ja tu stałem, kurde, i tak do tego słupka się...
Trzeba wyjąć to wszystko, całość. A tu jeszcze wcześniej wyciągnąłem. A. Mówię, co to jest? A to, to tego młynka. <laughs>
Dobra. Chwila pauzy.
Za chwilę. Właśnie odkopaliśmy drugi gliniany garnek z taką pokrywą. A w środku co mamy? Mamy sól. Nie wiem do czego. Czy jakieś jedzenie sobie tu trzymali, czy po prostu chowali tą sól. Ale proszę bardzo, ile soli. I gliniany gar. Niestety korzenie go rozwaliły. Jest popękany cały z każdej strony. Ale już drugi taki sam. I to niedaleko siebie.
Guziki.
To tu jeszcze było. Zaraz znajdę.
Trzy, tu, tutaj były w jednym dołku, bardzo blisko siebie, trzy takie rzeczy, nie możemy stwierdzić, co to było.
Tu jest główna droga, tak, tu jest główna i tu jeszcze chyba jeden czy dom tu jest. Trasa podgłówna, bo jest główna droga jest i tu już tego nie ma, nie?
Dajcie znać w komentarzu. Łuski, kulki.
Tu jest tylko gospodarka jedna.
Mhm.